Nazywam się Jakub Wośkowiak, zaczynamy Turbokozaka.
Kamil Maciejewski, Turbokozak.
Jazda.
I gitara.
Witam. Zapraszamy na trzeci odcinek Turbokozaka. Tym razem Michał Kaczmarek, były zawodnik Syreny z Moszynek.
To już dawno i nieprawda.
Jak tam, Dawid, się dzisiaj czujemy?
No jak widać bardzo zimno, bo w szaliku.
A więc zapraszamy na kolejny odcinek Turbokozaka.
Dawid Pawlik.
Jakub Borkowski. Jedziemy. Krzysztof Mierzwa, Turbokozak, odcinek piąty. Zapraszamy.
Artur Grabia, Turbokozak.
Ola! <laughs> Dzisiaj jesteśmy na hiszpańskiej wyspie Ibiza. Dzisiaj jeszcze specjalny odcinek Turbokozaka, w którym wystąpią polski piłkarz Daniel Chłopek, angielski piłkarz irlandzki, przepraszam, Michel Kolakowski i nasz z Bundesligi zawodnik Kamilowski Biedal. <laughs> Startujemy. Zapraszamy na ósmy odcinek Turbokozaka, tym razem mój szwagier Michał Gucia.
Zapraszam.
Kapitan Mateusz Piechowiak, Turbokozak. Jedziemy.
Witamy. Następny odcinek Turbokozaka. Dzisiaj Krzysztof Lejszer.
Witam.
Witam, mister Perfect, Szymon Szulc, zapraszam na kolejny odcinek Turbokozaka.
Enjoy.
Zapraszamy na kolejny odcinek Turbokozaka, tym razem nowy nabytek ognia w szopie, Krzysztof Pajączek.
Zapraszamy.
No to Borek, na Mejdy jedziemy?
Gdzie w takim stroju?
No to kręcimy Turbokozaka. Daniel Borkowski, zapraszam.
Witamy w kolejnym odcinku Turbokozaka. W dzisiejszym odcinku Tomasz Piątyszek, filar defensywy Płomienia Przyprostynia. Zapraszamy.
To jazda.
No.
Kurwa, zapomniałem jak to jest, ale może po meczu w niedzielę.
Jak dawno nie piłeś? No a czemu we wtorek na treningu nie byłeś?
Mnie żona nie puściła.
Żona się nie puściła, widzisz, a czego też nie puściła, ostatnim rowerem musiał przyjechać.
Dzie dziecka pilnowałem.
Tak. A jak co tam u dziecka? Bo Gucio się pytał już kiedy podrośnie.
No przyjedzie na zakończenie.
Przyjedzie? No to Gucio partnerki już nie musi wołać. Czy tam partnera, nie wiem.
Nie, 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 nie. Już jest zajęta.
Już jest zajęta?
Tak. Się zamówili.
Co? Bąbel?
Bąbel cały czas szuka.
<laughs> Czyli mu już odbili, tak?
Nie no, mówi, że coś może znajdzie. Ale wiesz, gdzie jeździ, jeździ na dyskotekę i mówi, kurwa, nie ma nic ciekawego.
Jaki przewidujesz wynik z Tarnowią?
Czuję, że będzie karuzela, jak kapciki rozłożą, to znowu ich przejedziemy.
No, by tak. Może żeby trawa nie urosła.
A co, nie będą już kosić?
Chyba nie. Może przyjechać w sobotę wieczorem.
Wiesz co, nie, nie mam czasu.
Najlepiej w niedzielę rano jeszcze.
Nie mam czasu, jest trochę tempa. Mogliby podlać.
Możesz, kap możesz im kapselki rozłożyć. <laughs>
Nie, nie będę ich tam, nie będę ich sam załamywał.
Nie.
A Szuli będzie?
Nie wiem.
Jakby go nie było, to na pewno wygramy.
Nie, Szuliego chyba nie będzie, nie?
No to dobrze, to pewnie wygramy.
No to pójdzie ci znowu, nie?
Znowu pójdzie, tak? To kurwa samolub nie, nic nie poda.
No nie jest Marek.
A nie, chociaż ostatnio mu się udało.
No właśnie, ale to z wolnego tylko, nie? I tam asystę też miał, nie?
No.
No nic, Marek.
No podał mi do pustej, bo się bał.
Zapraszamy na szesnasty odcinek Turbokozaka. Mateusz Nowak.
Powerade.
Idziemy.
Jakub Werner, odcinek Turbokozaka numer siedemnaście.
Zapraszamy na osiemnasty odcinek Turbokozaka. Dzisiaj Kamil Dąbrowski.
Zapraszamy.
Ty? Witamy, witamy.
Witamy, witamy. Zaprosili starszego pana na Turbokozaka.
Czekamy na ciebie już pół roku. <laughs>
To jest nieważne, najważniejsza jest jakość.
Tak jest, zapraszamy na dziewiętnasty odcinek Turbokozaka, pan profesor Tomasz Śliwa.
Tak jest.
Zapraszamy na kolejny odcinek Turbokozaka, tym razem dwudziesty, Przemysław Król.
Jak tam Kuba po zakończeniu?
Kurczę, ci powiem, że nie pamiętam.
Nie pamiętasz zakończenia?
Nie pamiętam.
Tak wszyscy chyba. W dzisiejszym Turbokozaku Jakub Borkowski.
Zapraszamy.
Gratuluję.